Oceniamy ten trzeci kwartał dwa tysiące szesnastego roku jako bardzo dobry. Osiągnęliśmy dwadzieścia pięć przecinek osiem miliona złotych przychodów, co jest o trzydzieści dwa procent więcej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Na ten bardzo dobry wynik wpłynęły głównie przychody w hotelarstwie, a tutaj można wyróżnić nowy hotel, czterogwiazdkowy hotel, który otworzyliśmy pierwszego czerwca w Gdańsku w Wrzeszczu. Jest to siódmy hotel w naszej, w naszej sieci. Dzięki tym przychodom udało się wygenerować zysk na działalności operacyjnej w wysokości trzy i pół miliona złotych i zysk netto milion czterysta. W ubiegłym roku niestety w tym samym okresie była to strata, także tutaj nie tylko na poziomie przychodów, ale także na poziomie rentowności osiągnęliśmy dużą, dużą poprawę. Jeśli chodzi o wyniki narastająco, siedemdziesiąt dwa miliony złotych przychodów, jedenaście ponad procent więcej niż w ubiegłym roku. Struktura przychodów trzydzieści sześć procent hotelarstwo, dwadzieścia dziewięć procent przemysł, dziewiętnaście procent działalność deweloperska, czyli sprzedaż mieszkań w, na osiedlu Platanowy Park w Bydgoszczy. W trzecim kwartale bieżącego roku wypłaciliśmy po raz pierwszy w historii Grupy Kapitałowej Immobile S A dywidendę. Przeznaczyliśmy na ten cel trzy przecinek sześć miliona złotych. Traktujemy to jako taką pierwszą jaskółkę, która bardzo dobrze wróży na przyszłość w tym zakresie. Kolejnym ważnym zdarzeniem, czy ciągiem zdarzeń jest to, jest to konsekwentne zwiększanie udziału Grupy Kapitałowej Immobile S A w akcjonariacie spółki Projprzem S A. Na dzień dzisiejszy posiadamy prawie czterdzieści osiem procent w kapitale akcyjnym. Co ważne, poprawia się atmosfera pomiędzy poszczególnymi akcjonariuszami. Zostały wycofane wzajemne pozwy przeciwko akcjonariuszom czy przeciwko spółkom. Myślę, że dobrze to rokuje na najbliższe walne, które odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada. Mamy duże nadzieje związane z tym, z tym wydarzeniem, które i uważamy, że będzie ono kluczowe zarówno dla projekt, dla najbliższego, najbliższych lat, zarówno w Projprzem S A, jak i w Grupie Kapitałowej Immobile. Z niecierpliwością czekamy na to wydarzenie.